Cześć kochani, ja nazywam się Julitta Dębska, jestem coachem relacji i w tym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć trochę o triangulacji. Triangulacja jest jedną z najbardziej powszechnych technik manipulacji i pomimo tego, że często jest ona omawiana w kontekście relacji z partnerem, który ma rys narcystyczny, bądź relacji w rodzinie, w której jeden z rodziców jest narcyzem, to jest to zjawisko, które występuje również w takich naszych codziennych innych relacjach, gdzie nie mamy do czynienia z narcyzami. I, i kiedy opowiem Wam o tych różnych przykładach, to jestem przekonana, że większość z nas gdzieś w tym się odnajdzie i albo na etapie szkoły i relacji z rówieśnikami, al-, albo w pracy, albo w rodzinie pochodzenia, bądź rodzinie, którą teraz tworzę, bądź w związku, spotkała się właśnie z triangulacją. Jeżeli będziecie mieli takie przykłady, to zachęcam Was do tego, żebyście swoimi pomysłami na triangula-, triangulację dzielili się w komentarzach, dlatego że to też jest dla nas wszystkich nauka, kiedy poczytamy sobie, poszerzamy naszą perspektywę i możemy wpaść na to, że o, byłem, jestem ofiarą właśnie triangulacji. Zacznę od przykładu rodzinnego, dlatego że twórca tej koncepcji, tego pojęcia triangulacji to Bowen, który jest zarazem twórcą systemowej terapii rodzin i on zwrócił uwagę właśnie na taki trójkąt w rodzinie, gdzie mamy rodziców i dziecko i przynajmniej jeden z rodziców wciąga do konfliktu, który jest pomiędzy rodzicami, dziecko. No i właśnie gdybym miała jednym zdaniem opowiedzieć o tym, czym w ogóle jest triangulacja, no to jest taka sytuacja, w której ludzie nie potrafią mówio-, mówić wprost o swoich potrzebach, nie potrafią rozwiązywać w zdrowy sposób swoich konfliktów i szukają jakichś alternatywnych, niezdrowych sposobów. No i jednym z tych sposobów jest właśnie wciągnięcie osoby trzeciej, która ma rozwiązać konflikt, który jest prze-, między tymi osobami i w jakiś sposób też pomóc tej osobie, która wciąga osobę trzecią do konfliktu, wybielić się, a przez to poczuć się lepiej. Czyli mamy w tym pierwszym przykładzie rodziców i dziecko. I wyobraźmy sobie, że tą osobą, która wciąga dziecko do konfliktu małżeńskiego, jest matka. Czyli mamy matkę, mamy ojca i między nimi nie układa się zbyt dobrze. Jest dużo napięcia, dużo kłótni, pretensji, nie rozmawiają o swoich emocjach, o swoich potrzebach. No i mamy dziecko, no i matka postanawia wciągnąć je do tego konfliktu, chce się poczuć lepiej, stawia się więc w roli ofiary i tutaj też zaznaczę, że najczęściej ta osoba, która to robi, która właśnie rozpoczyna tą triangulację, stawia się w roli ofiary, I teraz uwaga, najczęściej kiedy mamy do czynienia z konfliktem, to każdy z nas czuje się ofiarą, niezależnie czy obiektywnie nią jest. Jeżeli jesteśmy w jakiejś sytuacji dla nas trudnej, to łatwiej jest nam spojrzeć na tą sytuację, patrząc na siebie z perspektywy osoby pokrzywdzonej. Mało kto ma tyle współodczuwania, empatii, ale też takiej dojrzałości i odpowiedzialności, by móc przyznać w tej konkretnej sytuacji to ja mogę być oprawcą, to ja mogę być katem, to ja mogę być tą osobą, która również dołożyła jakąś cegiełkę do tego, że nie jest między nami zbyt dobrze. Więc większość osób, które są w konflikcie, będzie stawiało się w roli ofiary. I to jest też dla nas taka informacja i taka wskazówka, że tak naprawdę najczęściej w relacjach to każda ze stron w którymś etapie jest tą osobą, która wciąga innych i nastawia innych przeciwko, przeciwko sobie, ponieważ czuje się ofiarą i dlatego ten mechanizm po prostu może trwać i trwać. Natomiast wróćmy do tej matki, do tego dziecka. My jako ludzie jesteśmy bardzo dobrzy, wybitni w odczytywaniu potrzeb innych ludzi. To nam służy temu, że dzięki temu możemy zabezpieczyć swoje własne potrzeby, no bo pamiętajmy o takim mechanizmie, o takiej zasadzie wzajemności, czyli jeżeli ja zrealizuję jakąś twoją potrzebę, czyli wiem, jaka jest twoja niezabezpieczona potrzeba, zrealizuję ją, to z dużym prawdopodobieństwem ty mi się odwdzięczysz. Więc dzięki temu możemy właśnie dbać o te swoje potrzeby, więc mamy taki radar nastawiony właśnie na potrzeby innych osób. Ale osoba, która chce manipulować, która chce zastosować właśnie triangulację i wciągnąć kogoś do konfliktu, to zdaje sobie sprawę z tego na poziomie świadomym bądź nieświadomym, że za każdą taką potrzebą, szczególnie taką intensywnie pracującą w nas potrzebą, potrzebą, która może nie być obecnie realizowana, jest dla nas ważna, stoi jednocześnie jakaś niepewność, jakiś lęk. Dla przykładu, takie dziecko, które ma dużą potrzebę bycia kochanym, ma potrzebę bliskości, bycia zauważonym, bycia ważnym, docenionym przez rodzica, najbardziej na świecie może bać się właśnie tego, że okaże się, że ono jest niekochane, nieważne, że jest niedocenione, niezauważone przez tego rodzica, że ten rodzic go odrzuci. Więc matka, wiedząc to, że to jest taka ważna potrzeba dziecka i że to dziecko może się tego bać, że ojciec będzie chciał to dziecko odrzucić, że to dziecko może czuć, że jest niekochane przez ojca, chcąc go nastawić przeciwko ojcu, wykorzysta właśnie tę potrzebę. Więc jak wyglądałby taki komunikat użyty przez matkę W tej sytuacji? No taka matka, która chce manipulować dzieckiem, po pierwsze postawi siebie w rolę ofiary, a po drugie pokaże temu dziecku, że i ono jest ofiarą tak naprawdę tego ojca. Więc ten ojciec, ja już nie mogę na to patrzeć, że on nie ma dla ciebie czasu. On nie poświęca ci w ogóle uwagi, cały czas tylko pracuje i pracuje. No i kolejny raz, ty miałeś jakieś ważne wydarzenie, a ojciec nie przyszedł. Jak ty musisz się z tym czuć, kochanie? Ja też jestem cały czas z tym sama, więc cię doskonale rozumiem. Wszystko jest na moich barkach, ja już mam tego dosyć, ojca cały czas nie ma, jestem z wszystkimi problemami, jestem po prostu już zmęczona tym i, i nie wiem, co z tym zrobić, bo po prostu ojciec nie zwraca na nas uwagi. Więc ta matka tak naprawdę swój problem rozwiązuje nie komunikując się bezpośrednio ze swoim mężem, ale wykorzystując dziecko, nastawiając to dziecko przeciwko ojcu. I teraz dziecko z dużym prawdopodobieństwem, chcąc przede wszystkim ochronić tą matkę, która postawiła się tutaj w roli tej ofiary, biednej osoby, kobiety, którą trzeba chronić, ale też chcąc tak naprawdę ochronić siebie, bo matka zwróciła uwagę na jego niezabezpieczone potrzeby, niezabezpieczone potrzeby tego dziecka. Idzie do męża, czyli do, do, do rodzica, do ojca i być może jako bunt, jako jakąś formę agre- taką agresywną, przekaże komu- w jakiejś formie agresywnej, przekaże taki komunikat, że ten ojciec jest złym ojcem, jest złym mężem, o nic nie dba, chcąc bronić matkę, jakby wyrzuci to wszystko właśnie ojcu i zwróci uwagę ojcu na to, co robi źle. No i ojciec zaskoczony, e, chcąc się bronić, najprawdopodobniej wejdzie konflikt, w konflikt z dzieckiem. I być może ten mąż pójdzie tak naprawdę po pomoc do tej żony, która w takiej sytuacji wesprze go, która stanie za nim, ale nie zrobi tego w sposób jawny. Czyli ta żona tak naprawdę, ona będzie w sposób ukryty przekazywała różne komunikaty dziecku i swojemu mężowi. I w ten sposób ona cały czas będzie tą, która kontroluje sytuację, cały czas będzie dobrą osobą, cały czas będzie tą, która chce dobrze, ale jest ofiarą, a inni są źli. I ona dzięki temu ma jakieś takie status quo, które sprawia, że jest bezpieczna.
Gdyby nie to, że włączyła do tego konfliktu dziecko, to napięcia między nią a tym mężem mogłyby rosnąć i mogłoby dojść do rozpadu tego związku. No i ona gdzieś na poziomie albo bardziej świadomym, albo nieświadomym wykombinowała sobie, że jeżeli przerzuci tak naprawdę tutaj uwagę tego męża na dziecko, jeżeli dojdzie do większych napięć między dzieckiem a a mężem, to ta uwaga zostanie zdjęta z niej i między nią a mężem zrobi się spokojniej, więc to jest jej sposób na zachowanie homeostazy w tej rodzinie i w swoim związku i nawet na podtrzymanie takiego związku, tak? Czyli w skrócie ta triangulacja w tym wypadku polega na tym, że żona stawia się w roli ofiary, wykorzystuje dziecko do tego, żeby nastawić to, nastawia to dziecko przeciwko swojemu mężowi, dziecko wchodzi w konflikt z mężem, mąż tak naprawdę po pomoc idzie do, do żony, to wszystko dzieje się gdzieś po cichu, ona to rozgrywa w białych rękawiczkach i wychodzi na tą, która dla każdego jest przyjacielem i dla każdego jest wsparciem i z każdym ma dobrą relację, podczas gdy pozostali są skłóceni. Drugi przykład również będzie dotyczył małżeństwa, ale tym razem taką osobą trzecią wciągniętą w konflikt nie będzie dziecko, a będzie kochanka, przyjaciółka męża. Czyli mamy męża, mamy żonę i mamy właśnie przyjaciółkę. No i między mężem i żoną jest dużo napięcia, konflikty i oni sobie z tymi konfliktami nie radzą. Trudno jest im o tym rozmawiać, ponieważ każda rozmowa kończy się właściwie jakąś destrukcją, dąży się, kończy się eskalacją. No i mąż y, znajduje przyjaciółkę, której opowiada o sytuacji swojej małżeńskiej. No i stawia siebie oczywiście w roli ofiary, tego biednego, który jest poszkodowany, bo ta jego żona to sobie nie radzi z emocjami, w ogóle się nie kontroluje i ona jest jakąś wariatką i on już nie wie, co z tym zrobić i on biedny nie potrafi tego zakończyć, bo jest tak dużo różnych tematów, o których on nie może opowiedzieć, bo nie chce tej swojej przyjaciółki tym obciążać. I ona zaczyna go wspierać, słucha, zaczyna doradzać, no i oczywiście ma wyobrażenie o tej żonie jak o takim kacie, jak o kimś, kto po prostu rani tego biednego człowieka, tego mężczyznę i ona w to wszystko wierzy. No i oczywiście, tak wracając do y, przykładu poprzedniego, no to ten mężczyzna wie dokładnie, w jakie potrzeby tej kobiety, tej swojej przyjaciółki tutaj uderzyć, żeby ona mu zaufała, potrafi wykryć, jakie są jej niezabezpieczone potrzeby i ym, Tak konstruować komunikaty i tak zbudować relację z nią, żeby ona czuła, że może mu zaufać, że on jest jej najlepszym przyjacielem i że to jest właśnie człowiek, który te wszystkie potrzeby zrealizuje. No i z czasem oczywiście taka kobieta, która wchodzi w romans, ma coraz większe wymagania, jakieś oczekiwania i w końcu chciałaby, żeby ten biedny mężczyzna zmienił swoją sytuację i wybrał ją i żeby stworzył z nią związek. No i tworzy się napięcie pomiędzy nimi. I zazwyczaj właśnie w tym momencie, kiedy ona zaczyna mieć oczekiwania i kiedy tworzy się to napięcie, to nagle ta żona dowiaduje się o tej relacji, kontaktuje się na przykład z tą kobietą, no i dochodzi do jakiegoś konfliktu, do jakiejś komunikacji między tymi dwoma kobietami. Co robi wtedy ten mąż? No on oczywiście przed tą swoją żoną również stawia się w roli ofiary i ym, przekazuje jej informację na przykład o tym, że ta osoba trzecia to jest w ogóle jakaś stalkerka, że ona za bardzo się zaangażowała, że ona tego nie zrozumiała w ogóle, do, pomiędzy nimi do niczego nie doszło, ona sobie to wszystko wymyśliła, czyli nastawia tak naprawdę tą swoją żonę przeciwko tej swojej kochance, przeciwko swojej przyjaciółce, no i mm, y, dzięki temu rozwiązuje to swoje napięcie i ten konflikt, który miał z kochanką, ponieważ żona się o wszystkim dowiedziała, więc on ma wytłumaczenie, że musi te, się teraz skupić na tamtej relacji. Oczywiście takich wariantów może być bardzo, bardzo dużo. Tutaj kluczowe jest to, że jedna z osób wciąga y, jakąś inną osobę do takiego trójkąta i y, dzięki temu tak naprawdę podtrzymuje y, jakąś homeostazę w dotychczasowej sytuacji, zamiast w zdrowy sposób zająć się rozwiązaniem konfliktu, zamiast y, komunikować się wprost, zamiast mówić o swoich potrzebach, zamiast próbować pracować nad tą relacją, w której jest. I taka triangulacja może nawet dotyczyć osób, które są nieobecne, czyli to może być tak, że mamy związek, mamy parę i jeden z partnerów wraca do swojego byłego partnera i cały czas mówi yy, na przykład swojej kobiecie, że tamta moja poprzednia kobieta, moja była, moja ex to mi gotowała, ona to o mnie dbała, a ty tego nie robisz. I pomimo tego, że tej ex już tutaj nie ma, że ona jest nieobecna fizycznie w tej relacji, to cały czas gdzieś duchem jest przywoływana i cały czas ta kobieta czuje się porównywana, więc y, tych sposobów na triangulację jest bardzo wiele. No i jeszcze raz podkreślę, no, że ona występuje wtedy, kiedy po prostu ludzie nie potrafią w zdrowy sposób rozwiązać konfliktów rozmawiać, zająć się swoimi potrzebami. No i triangulacja nigdy nie prowadzi tak naprawdę do bliskości, tylko do rozpadu. I pomimo, że wydaje się niektórym uczestnikom takiego systemu, tej dynamiki całej, że być może podtrzymują jakieś to status quo, to ostatecznie yy, prędzej czy później nastąpi moment, w którym osoby, które w tym są, poczują jakiś rodzaj dyskomfortu albo zorientują się, że są manipulowane i kiedy się obudzą, to y, może być tak, że, że nie będzie innej drogi, jak droga rozpadu, droga rozstania, dlatego że taka sytuacja mogła trwać po prostu zbyt długo. To w takim razie, y, po pierwsze, po co te osoby, które stosują triangulację, po co one to robią, skoro ostatecznie mogą przecież zostać zdemaskowane, skoro ostatecznie najprawdopodobniej to nie zbliży ich do innych, tylko sprawi, że będą żyły w ciągłym napięciu. Pierwsza kwestia jest taka, że zwyczajnie mogą nie potrafić inaczej. Zauważmy, że jeżeli ktoś na przykład był takim dorosłym, takim dzieckiem, które było właśnie wrzucone w taką triangulację, to od maleńkości nauczone jest tego, takie dziecko, że, że tak wygląda komunikacja w związkach, w rodzinie, że tak rozwiązuje się problemy w rodzinie. Nie poprzez rozmowę, nie poprzez mediację jakąś, tylko poprzez um, nastawianie y, ludzi między, przeciwko sobie, poprzez y, jakieś plotki, poprzez kłamstwa, tajemnice, bo to wszystko musiało być między nami. To pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że dziecko, które jest właśnie uwikłane w taką triangulację, y, no to ono bardzo często też jest takim małym, odpowiedzialnym dorosłym. Tutaj mamy dużą korelację z takim zjawiskiem parentyfikacji, kiedy dziecko staje się nadmiernie odpowiedzialne za emocje rodzica i właściwie role odwracają się. I taka osoba również w dorosłości może pełnić rolę takiego bohatera, może chcieć rozwiązywać problemy innych, może ich, chcieć ich bronić, szukać ofiar, dla których mogą być takim Robin Hoodem. No i nie znając innego wzorca, nie znając innych schematów, będzie szukać relacji partnerów przy których może się wykazać, przy których może być tym wybawcą, takim właśnie bohaterem. Więc często właśnie może wchodzić w takie relacje, które będą oparte właśnie na takim schemacie triangulacji. Co więcej, taka osoba też, jeżeli miała taki wzorzec, to może po prostu go powielać i może sama stać się osobą, która będzie wykorzystywała manipulację do radzenia sobie w relacjach, bo nie będzie po prostu wiedziała, jak to robić inaczej. To też jest tak naprawdę dla nas informacja, że taka osoba ma niezabezpieczone swoje potrzeby, ta osoba, która właśnie manipuluje. No bo manipulujemy dlatego, że nasze potrzeby nie są realizowane i ona po prostu nie potrafi zadbać o te potrzeby, nie potrafi ich komunikować. Więc to jest taka walka o te niezrealizowane potrzeby. One mogą być różne. To może być potrzeba uwagi, to może być potrzeba bliskości, to może być potrzeba bycia kochaną, kochanym. Więc to jest kolejny powód, dlaczego ludzie stosują właśnie triangulację. Ale zauważcie, ja tutaj mówiłam przy tym przykładzie, szczególnie z tym dzieckiem, to było widoczne, że w momencie tak naprawdę, w którym ja wciągam osobę trzecią i ona zaczyna reagować i wchodzi w interakcję z tym moim partnerem, to nagle to napięcie, które było u mnie w relacji z moim partnerem, ono przechodzi, ten konflikt i to napięcie przechodzi na, na tą y, osobę trzecią i na mojego partnera, czyli konflikt rodzi się pomiędzy moim mężem a moim dzieckiem i tam jest napięcie i ja mam wtedy spokój i w mojej relacji z mężem jest spokój. I to pozornie pozwala podtrzymać ten związek, nawet utrzymać rodzinę, prowadzi do zachowania takiej homeostazy w tym, w tym systemie, więc no daje korzyści takiej osobie, która to stosuje. Ona widzi, że po prostu dzięki temu um, ten mąż przestaje zajmować się konfliktem i napięciem z żoną i zaczyna przekierowywać uwagę na swoje dziecko, a co więcej, ta żona może się wykazać i może stać się wtedy taką, takim obrońcem, wsparciem dla tego męża, więc to jest kolejny z, z powodów, dla którego, dla których właśnie stosujemy triangulację. I w takim razie w ogóle co zrobić, jak sobie radzić, kiedy ktoś w relacji, albo my sami w tych relacjach właśnie uciekamy się do takiego rodzaju manipulacji. Ja tutaj kilkukrotnie podkreślałam rolę potrzeb, ponieważ kiedy potrzeby nie są realizowane, nasze potrzeby nie są realizowane, no to właśnie y, próbujemy robić to w sposób niezdrowy, manipulując na przykład. Dlatego Jedną z najważniejszych tutaj kwestii jest to, żeby po pierwsze swoje potrzeby rozpoznać, żeby być świadomym swoich potrzeb, ale też żeby się nimi zaopiekować i żeby je realizować w zdrowy sposób. Taki, który nie będzie właśnie manipulacją. Więc świadomość potrzeb, zaopiekowanie się nimi to jest numer jeden. No i też otwarta komunikacja tych swoich potrzeb swojemu partnerowi czy innej osobie, z którą jesteśmy w konflikcie. Mówienie o tym, co jest dla mnie ważne, a nie uciekanie się do tego, że będę po prostu wykorzystywać innych, by zadbali o te moje potrzeby, by powiedzieli coś, co jest dla mnie istotne za mnie. Więc to jest numer jeden. Kolejna ważna rzecz, jeżeli już jestem tą osobą, która została wciągnięta w taki trójkąt i wiem, że jest jakiś konflikt pomiędzy mną i pomiędzy tą, tą osobą, na przykład ja jestem dzieckiem i, i jest mój ojciec, tak? I, i są jakieś sprawy konfliktowe między nami. Być może nie wszystko jest tak, jak chciałbym, chciałabym, żeby było. To warto o tym porozmawiać, ale na spokojnie, bez agresji, bez pretensji i nie poruszając w takiej rozmowie w ogóle jakby sprawy tej osoby, która nas w to wciągnęła. Czyli załatwiamy to na spokojnie między sobą, pomijamy zupełnie tą, tą osobę, która to wszystko rozpoczęła, kiedy jesteśmy już tego świadomi, że tak właśnie jest. I dzięki temu my mamy okazję wyjaśnić coś i zbliżyć się do siebie, tak? Ten ojciec z tym dzieckiem mogą tak naprawdę poprzez tą niełatwą być może rozmowę sprawić, że w przyszłości będzie nim, między nimi lepiej, ale mogą też uniknąć dzięki temu em, nie właśnie wciągania tej, tej, tej matki i, i tego, że ona znowuż zacznie to rozgrywać, jak na, na szachownicy między nimi. Więc po prostu wyjaśnianie tych spraw na spokojnie, ale w ogóle bez poruszania już tutaj kwestii tej osoby, która nas w to wciągała w jakikolwiek sposób. Bez opowiadania o tym, kto nam co nam powiedział, tylko opieranie się tylko i wyłącznie na swoich odczuciach, na swoich obserwacjach, na faktach, na swoich przemyśleniach. Fakty to jest bardzo ważny czynnik. Tak zawsze zwróćmy uwagę na to, że jeżeli opieramy się na, na jakimś przekazie z zewnątrz, to jest duże prawdopodobieństwo tego, że on może być zaburzony, że to, co słyszymy, nie jest do końca zgodne z prawdą, więc opierajmy się na tym, co my obserwujemy, czego my doświadczyliśmy. I na tej podstawie próbujmy ten nasz konflikt albo naszą tą sytuację problematyczną z tą, z tą osobą po prostu yy, rozwiązać.
Czasami oczywiście warto sięgnąć po pomoc z zewnątrz, czy jakiegoś profesjonalnego mediatora, kogoś, kto będzie takim niezależnym obserwatorem. Do triangulacji może w, dojść w zespole, w pracy na przykład. No i wtedy taką osobą może być chociażby pracownik H R-u. I jego rolą jest wtedy to, by zaprosić wszystkich z tego systemu, z tego zespołu do stołu. I chodzi o to tutaj, by każdy miał szansę usłyszeć wersję wszystkich pozostałych członków tego zespołu i by wszyscy mogli dowiedzieć się, jaka jest ukryta prawda i kto tutaj jest kim. No i w ten sposób tak naprawdę realnie możemy rozwiązać konflikty, ale też demaskując tak naprawdę tą osobę, która jest manipulatorem, możemy zapobiec takim sytuacjom w przyszłości. Więc zdarza się, że dobrym rozwiązaniem jest właśnie zaproszenie kogoś, kto jako osoba niezależna z zewnątrz tym wszystkim po prostu zarządzi i pomoże nam rozmawiać o tym, co się dzieje, bez emocji. Jestem bardzo ciekawa tego, jakie są Wasze przykłady triangulacji. Jak widzicie, one mogą dotykać bardzo różnych obszarów naszego życia. To mogą być związki, to może być rodzina, to może być praca. Nie zawsze jest tak, że ta osoba, która stosuje triangulację, musi być jakimś takim naprawdę pozbawionym empatii człowiekiem albo kimś, kto ma rys narcystyczny. To nie zawsze musi być osoba, która traktuje świat jak planszę do gry w szachy, a innych ludzi jak pionki, które wykorzystuje do realizowania swoich potrzeb i osiągania swoich korzyści. No ale musimy mieć gdzieś z tyłu głowy też to, że są i takie osoby, które manipulują nami i nastawiają nas przeciwko sobie, nie nieświadomie, nie dlatego, że po prostu nie potrafią inaczej, ale dlatego, że widzą, że dzięki temu coś mogą osiągnąć i y, czują, że mogą kontrolować sytuację. Warto więc być świadomym tych y, wszystkich mechanizmów, nie po to, by samemu je wykorzystywać i by nastawiać ludzi y, przeciwko sobie, ale by przyglądać się temu, y, czy czasem w takich relacjach nie jestem, nie byłam, to może mi dać jakąś głębszą informację też o sobie i o tym, w jakie relacje mogę teraz wchodzić, do czego mogę mieć tendencję. A może jest też tak, że do tej pory nie byłam świadoma, że sama to stosuję. Kiedy nie wiem, co robić, kiedy jestem w sytuacji kryzysowej, to może intuicyjnie właśnie chcę wciągnąć kogoś z zewnątrz. Staram się, by ktoś trzeci mnie ochronił i by naprawił moją sytuację i wchodzę właśnie w taką manipulację, która ostatecznie zazwyczaj staje się niebezpieczną grą, która dzieli i prowadzi do rozpadu. Jeżeli ten film jest pomocny, to daj proszę łapkę w górę, udostępnij go w komentarzu, napisz proszę nie manipuluję. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to napisz nie manipuluję, ja dzięki temu będę wiedziała, że jesteś tutaj ze mną do samego końca. No i oczywiście podziel się jakąś swoją historią, swoim przykładem, będzie mi bardzo miło, ale przede wszystkim to będzie taki też wątek edukacyjny dla innych subskrybentów. No i właśnie, jeżeli jeszcze nie subskrybowałeś mojego kanału, to zachęcam Cię do tego, żebyś subskrybował mój kanał. Oczywiście przypominam, że możesz pracować ze mną indywidualnie podczas sesji online, jeden na jeden lub w parach. Jak również możesz skorzystać z jednego z moich kursów. Na ten moment dostępne są dwa kursy: jak odzyskać miłość życia i jak znaleźć miłość życia. Na dziś już Ci dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!